Siemanko, wariaty! Eee, w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj testujemy sobie e, bangery od Jorge, czyli tak słynne, słynne F P trójki, ale oczywiście w szacie czarnej. E, uwaga, bardzo głośne, T P tysiąc pięćset, dziesięć sztuk w opakowaniu. E, kategoria F trzy, oczywiście dostępne na Fajerwerki Shop. E, z kodem PYROGANG macie piętnaście procent zniżki. E, cena to zaraz Wam podam, poczekajcie, zrobię pauzę. E, i wychodzi cena dziewięć pięćdziesiąt za opakowanie. Oczywiście z kodem PYROGANG macie zniżkę. No jakość wykonania, no co, nie można się przyczepić. Spoko. Linka. Ogólnie daje ładnie, pogoda, gorąco. Zobaczymy, uruchomimy sobie decybelomierz i zaraz sobie przetestujemy, jak one strzelają. Podobny ląd jak w Mukolach. Uuu. Patrzcie to! Równe sto dwadzieścia decybeli, ale jaja. Dobra, powtórzymy. Ale dało ty, myślę, że one będą słabsze. No jednak są mocne. No, powiem wam, że mocne są. Nie fajnie iskrzą. Jeszcze raz powtórzymy, bo decybelomierz mi się nie zresetował. sto siedemnaście i pół, czyli są takie, no, niestabilne, o tak. No dobra. A jeżeli odcinek wam się spodobał, łapa w górę, subik, dzwoneczek. Zapraszam także na moje shortsy, bo tam też są odcinki z krótkich filmików. Robi się mega gorąco, także do następnych odcinków lecę dalej z testami dla was. Trzymajcie się ciepło. Oczywiście to, co zostanie ze strzelania, to później pójdzie na konkurs, ale konkurs będzie w najbliższym czasie, także się, śledźcie kanał, to się dowiecie. Trzymajcie się, siema.